Grand Prix Zbąszynka w siatkówce plażowej ponownie na obiektach sportowych w Zbąszynku. Mimo sprzyjającej aury temperatura nie była zbyt wysoka. Nie zniechęciło to jednak uczestników. We wszystkich turniejach wystartowało 36 dwuosobowych drużyn. W kategorii kobiet spośród pięciu dwójek najlepsze były Martyna Borowczak i Kornelia Matysik, które uzbierały więcej punktów niż drugie Natalia Rzechaczek i Klaudia Michalczak. Na trzecim miejscu uplasowały się Karolina Solarek i Roxana Griab. Zwyciężczynie już mają plan i nadzieję.
Mamy nadzieję, że wygramy cały turniej bez żadnych problemów.
W kategorii mikstów, czyli panie i panowie, wystartowało 12 par. Najlepsi byli Ewa Sikorska i Andrzej Marciniak. Pokonali w finale Joannę Dura i Dawida Połomkę. Mało brakowało, a mecz by się nie odbył. Ewa Sikorska, mimo kontuzji kolana, zdecydowała się walczyć dalej.
Adrenalina, jak to Andrzej powiedział, robi swoje, więc no, ból był ogromny, bo już w meczu o pierwsze, drugie miejsce chcieliśmy zrezygnować. Nie, no można, jeżeli ktoś chce, to można, nawet z bólem kolana.
Drużyn męskich było 19, ci ostatni grali swoje mecze w zimnym piasku. Temperatura poniżej 7 stopni sprawiła, że niektórzy ubrali skarpetki. Taką parą byli Marek Kołc i Maciej Ławrynowicz. Pokonali w finale tych, którzy grali na boso, Piotra Bimka i Bartosza Zarębę.
Oni grali bez skarpetek, no, są młodsi, tak? My jesteśmy starsi, musimy trochę ocieplać się. Z Piotrkiem i Bartkiem graliśmy dwa mecze. Pierwszy mecz przegraliśmy, w finale rewanż nam się udał, także my jesteśmy zadowoleni.
Drugi turniej Wróbel Cup odbędzie się 6 czerwca w sobotę. Do turnieju zgłosić się można drogą elektroniczną na stronie www.osirzbaszynek.pl do 4 czerwca.
TV Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. www.osir.zbaszynek.pl.